W historii Formuły 1 wielokrotnie zdarzało się, że zespoły nie dostarczały bolidów na miarę mistrzostwa, tak jak w ostatnich latach Mercedes. Zdarzało się również, że zespoły dostarczały bolidy, które absolutnie dominowały całą stawkę, tak jak aktualnie robi to Red Bull. Jednak dzisiaj opowiem Wam o najgorszych bolidach najbardziej utytułowanych zespołów. I tak, zacznijmy od najbardziej utytułowanego zespołu w historii Formuły 1, czyli od Scuderii Ferrari. Zespół ten niejednokrotnie dysponował rewelacyjnymi bolidami jak F2002 czy F2004, którymi Schumacher na początku XXI wieku dominował nad rywalami i zdobywał swoje mistrzostwa. Jednak zanim przyszły lata dominacji Niemca, Scuderia zmagała się przez wiele lat z problemami, szczególnie w latach 80. ubiegłego wieku. Ferrari w 1975 roku stworzyło bolid F312T, który po różnych ulepszeniach był używany przez Scuderię aż do roku 1980, a w międzyczasie w 1975 i 1977 Niki Lauda zdobył nim dwa tytuły Mistrza Świata, a w 1979 swoje jedyne Mistrzostwo Świata wypracował Jody Scheckter. Po wygranych mistrzostwach w 1979 spodziewano się, że modyfikacje wprowadzone w bolidzie na nowy sezon pozwolą odnieść zwycięstwo zespołowi z Maranello. Jednak przygotowany na sezon 1980 bolid F312T5 okazał się totalną klapą i najgorszym bolidem w historii występów Włochów w Formule 1. Bolid był zawodny, wolny i nieskuteczny w porównaniu z konkurencją. Również w trakcie sezonu rozwój 312 T5 był znikomy i nie pomógł Scuderii uratować tego sezonu. Skończyło się tak, jak się można było spodziewać i pierwszy raz od 1973 roku żaden z kierowców Ferrari nie wygrał wyścigu. Villeneuve przez cały sezon nie ukończył aż 6 rund, a punktował jedynie w 3, co pozwoliło mu zdobyć łącznie 6 punktów i zająć 10. miejsce w klasyfikacji kierowców. Jody Scheckter, czyli drugi kierowca Scuderii, mistrz świata z 1979 roku, miał równie mało szczęścia co zespołowy kolega i nie ukończył 4 Grand Prix, a do jednego nawet nie zdołał się zakwalifikować. A zanim przejdziemy dalej, zachęcam do zostawienia suba i lajka, gdyż pomaga to rozwijać kanał. Punktował w jednym wyścigu, przy czym były to tylko 2 punkty i na koniec sezonu uplasował się na 19. miejscu w klasyfikacji kierowców. Co nie ukrywajmy, było tragicznym wynikiem jak na zeszłorocznego mistrza. Nowych kibiców może to zdziwi, ale również jednym z najbardziej tytułowanych zespołów w historii Formuły 1 jest Williams, który zaliczył fantastyczne lata 80. i 90. w Formule 1. Wygrali łącznie 9 mistrzostw świata konstruktorów, 7 mistrzostw świata kierowców, wygrali 114 wyścigów, a na podium stawali aż 313 razy. Jednak od lat zmagają się z wieloma problemami i kolejne sezony kończą na dnie tabeli. Ale najgorszy dla Williamsa był sezon 2019, kiedy dysponowali bolidem FW42, którym ścigali się Robert Kubica i debiutujący George Russell. Już od samych testów przedsezonowych nie zapowiadało się dobrze, gdyż do Bahrajnu ekipa Williamsa przybyła spóźniona, a od pierwszych Grand Prix było wiadome, że FW42 to zupełna taczka na kołach, która była ciężka, wolna, a w skali sezonu mieli również ogromne problemy z tempem rozwoju w porównaniu do rywali. I w trakcie 21 rund sezonu zespół z Grove regularnie szorował po dnie, kończąc większość Grand Prix w ostatniej piątce, a jedyne punkty, jakie udało im się zdobyć, należą do największego Polaka w historii, czyli Roberta Kubicy, który zdobył je podczas wyścigu na Hockenheimringu. Sezon zakończyli na 10. miejscu, mając na koncie tylko jeden punkt i będąc aż 27 punktów za poprzedzającym ich Haasem. Bolid Williamsa był tak zły i tak tragiczny, że Robert kilkukrotnie stwierdził, że najlepsze, co może zrobić w tej sytuacji, to zezłomować tę taczkę o bandę. A tak serio, to szkoda, że po tylu latach Robert, wracając do Formuły 1, musiał trafić akurat na tak zły bolid. Ale za to jednym z pamiętnych momentów i takim, który zostanie na lata w pamięci polskich kibiców, zostanie lekcja wyprzedzania, jaką Robert udzielił George'owi. Kolejnym również mocno utytułowanym zespołem, którego już niestety nie ma w Formule 1, jest Lotus, który przez wiele lat swojej obecności w Formule 1 zdobył łącznie 7 mistrzostw świata konstruktorów, 6 mistrzostw świata kierowców, a zdobywali je tacy kierowcy jak Jim Clark, Graham Hill, Jochen Rindt, Emerson Fittipaldi czy Mario Andretti. Jednak pomimo tak licznych sukcesów zdarzyło się im stworzyć bolid, który, co by nie mówić, pozostawiał wiele do życzenia. Lotus 76, bo to o nim mowa, miał być bardziej dopracowaną wersją mistrzowskiego Lotusa 72, miał mieć zmodyfikowaną aerodynamikę, mniejszą wagę, większy docisk i ogólnie być bardziej stabilny. Dodatkowo był wyposażony w elektronicznie sterowane sprzęgło, co było prekursorem dzisiejszych półautomatycznych skrzyń biegów w bolidach Formuły 1 ze sterowaniem zamontowanym na dźwigni zmiany biegów, co teoretycznie miało przyspieszać ich zmianę. Sam Lotus uważał swój bolid za przełomowy technologicznie, jednak bańka zachwytu pękła już przy okazji pierwszych testów, gdzie Ronnie Peterson i Jacky Ickx skarżyli się, że bolid był nieczuły, a elektroniczne sprzęgło sprawiało więcej problemów, niż ich rozwiązywało. Próbowano poprawić problemy ze sprzęgłem, jednak nic to nie dało, ale za to napotkano nowe problemy z instalacją silnika, co z kolei prowadziło do awarii mechanicznych i niewłaściwego rozkładu ciężaru bolidu. A jak było w trakcie sezonu? No, ciekawie. Pierwsze dwa Grand Prix sezonu 1974 Peterson oraz Ickx jechali poprzednim bolidem Lotusa, czyli mistrzowskim Lotusem 72. No i było różnie. W Argentynie Ronnie zajął 13. miejsce, a Jackie nie ukończył tego wyścigu. Natomiast w Brazylii zajęli odpowiednio 6. i 3. miejsce. Po dwóch pierwszych rundach zadebiutował właściwy bolid, czyli Lotus 76 i co tu dużo mówić, było tragicznie. Następnych trzech Grand Prix nie ukończył żaden z kierowców Lotusa. I tutaj na kolejne Grand Prix znowu nastąpił powrót do 72, A 76 miała zostać zmodyfikowana przez Colina Chapmana i powrócić na dwa ostatnie Grand Prix. I tak kolejnym Grand Prix, gdzie mogliśmy zobaczyć Lotusa 76, było Grand Prix Niemiec, gdzie osiągnięto największy sukces tym bolidem, czyli czwarte miejsce i był to też jedyny wyścig, który chociaż jeden z kierowców Lotusa w ogóle ukończył za sterami Lotusa 76, ale po tym zdano sobie sprawę, że dalsze bawienie się z tym bolidem nie ma najmniejszego sensu, dlatego porzucono ten projekt i powrócono do mistrzowskiej 72, którą również jeżdżono w sezonie 1975. Kolejnym wielokrotnie utytułowanym zespołem jest Mercedes, który powrócił do Formuły 1 w 2010 roku po tym, jak wykupili ponad 75% udziałów w Brawn GP. Szefem zespołu został wówczas Ross Brawn, a kierowcami Nico Rosberg i Michael Schumacher. A i co najważniejsze w przypadku Mercedesa, to o dziwo ich najgorszymi bolidami nie są te taczki z ostatnich 3 lat. No ale do rzeczy. W 2010 roku Mercedes był wyraźnie wolniejszy niż Red Bull, Ferrari czy McLaren i sezon zakończyli na czwartym miejscu po zdobyciu 214 punktów i 3 podiów, więc nie był to tragiczny wynik jak na pierwszy sezon po powrocie do Formuły 1, bo co warto pamiętać, to Mercedes nigdy nie zaliczył takiego zjazdu jak Ferrari w 1980. W przypadku srebrnych strzał czysto liczbowo najgorszy okazał się sezon 2011 i bolid W02. Jednak to wciąż nie były złe wyniki. Sezon zakończyli na czwartym miejscu za Red Bullem, McLarenem i Ferrari. Rosberg nie ukończył tylko dwóch Grand Prix i punktował w 14 rundach, czym uplasował się na siódmej pozycji na koniec sezonu, a jego zespołowy kolega Michael Schumacher nie ukończył 5 Grand Prix, punktował w 11 rundach, a to pozwoliło mu na zajęcie ósmego miejsca w klasyfikacji kierowców. Kojarzycie ten zespół od Energoli w Srebrnych Puszkach? To mimo że Red Bull aktualnie przeżywa swoją drugą dominację w Formule 1, to ich początki były ciężkie. I tak najgorszym bolidem, jakim dysponowali, było RB2, którym ścigali się w sezonie 2006, a kierowcami byli wówczas David Coulthard i Christian Klien, który w trakcie sezonu na 3 rundy przed jego końcem został zastąpiony przez Roberta Doornbosa ze względu na słabe wyniki. Ale co warto wiedzieć w tym miejscu, to RB2 nie był jeszcze projektowany przez Adriana Newey'a, gdyż ten zaczął swoją pracę w Red Bullu dopiero od lutego, więc wpływ na bolid miał naprawdę znikomy. RB2 dysponował silnikiem Ferrari i już przed sezonem były problemy z jego chłodzeniem, a to z kolei wpłynęło na czas testów i możliwość zbierania danych. Dodatkowo Red Bull w trakcie sezonu porzucił rozwój bolidu i zdecydował się skupić na tym, żeby Newey mógł spokojnie pracować nad bolidem na 2007 rok, co swoją drogą okazało się dla nich korzystne, patrząc na wyniki konstruktorki w sezonie 2007. Przez cały sezon 2006 kierowcy Red Bulla nie ukończyli łącznie 12 Grand Prix i punktowali jedynie 6 razy, a to dało 16 punktów na koniec sezonu i 7. miejsce. Ale mimo tych trudności mieli oni i tak swoje dobre momenty, jak pierwsze podium zdobyte przez Davida Coultharda w Monako, czego konsekwencją był słynny skok Christiana Hornera do basenu skokiem w pelerynie Supermana. Tylko w pelerynie Supermana, co też idealnie zgrywało się z promowaną przez Red Bulla najnowszą częścią Supermana. Złych bolidów w historii Formuły 1 nie brakowało i nie brakuje, co chociażby pokazuje aktualne Alpine, Czy tegoroczny lub zeszłoroczny Haas. Chociaż w przypadku Haasa należałoby powiedzieć, że każdy Haas. Ale biorąc pod uwagę, że mówimy tutaj o najbardziej utytułowanych zespołach, to Haas nie musi się martwić, że kiedykolwiek się na takiej liście znajdzie. A na dzisiaj to już wszystko. Widzimy się następnym razem. Cześć!